Co by na to, jak na lato rzucimy okiem na to. Ban. Twitch partner Mammon has been banned. Co odwalił? Pewnie poziom cukru wyleciał mu poza skalę. <laughs> I Twitch nie udźwignął tej wagi. Po, wagi powagi, że tak powiem, nie? Bruce. Ja się zastanawiam, czy on tylko takie materiały sobie nagrywa, um, jeśli chodzi o Twitch, czy Kick też. Czemu ukradłeś nick dla drzewa, hopie? Że drzewo to ja. To nie, ty nie jesteś drzewo. Drzewo jest jeden. Jest na Twitchu. To się zaraz z nim widzimy na Kicku. A, z tym Mamonem, no. <clears throat> No pewnie tak. E, ogólnie ja wam mówiłem, że jeśli chodzi o Kick, to jest um, tak jak Rumble. No to ja jeszcze procesuję, tak jak Rumble dla YouTube'a, no nie? Tylko że akurat jeśli chodzi o Rumble, no w Polsce mało osób wie i korzysta. No.
Wstawaj do ku...
No żałosne, no to, to jest słabe. On nie, w ogóle beznadziejnie to wygląda.
Samuraju. Mamy miasto do spalenia.
Słabo wygląda. I ta ręka poklejona. Po kiego grzyba się za chłopa pomalowała?
Zielona karteczka dla nieuczesanej, że rozpieszcza widzów tymi cosplayami.
No weź, żałosne. Nie.
Echm, ech.
A nie, no baba się ryj pomalowała. To może ja zacznę robić jakieś takie cosplaye. Przebiorę się za rolnika na przykład, nie? Słomę sobie do ryja wsadzę. Wiesz, jakąś czapkę ze słomy kupić. Ale to nie, to jak się jakiś Farmer Simulator gra, czy co, nie?
Hm. Witamy w Twitchowych wiadomościach. Fala banów na Twitchu.
O, a czemu?
Koniec Mamona. Wschodząca
Nie, nie koniec Mamona, pewnie na dzień, na tydzień, na co. Nie wiem, co on tam zrobił.
gwiazda Mela Pustelnik <clears throat> również zbanowana. Gerber
A za co? A czemu? Za co? Chwileczkę. A ona za co dostała bana? Co ona takiego zrobiła? Ja pamiętam, wbiliśmy ostatnio do niej na chwilę. Napisałem, o to ta, co Bąbela wyzywała. I ona robaka udawała. No nie wiem, no dziewczyna sobie tylko siedzi i tam gada. Chyba że coś mi ominęło. No bo na chwilę wszedłem i wyszedłem, nie? Więc ciężko powiedzieć.
dopiero co dostał i stracił kolejną współpracę.
No, a to ten mamego czy coś tam.
Jak streamer ma się utrzymywać? Debata z Xenem i Sucharem. To
No on przynajmniej dostaje jakieś oferty współprac. Od tego zacznijmy. No a ja nie mam żadnych ofert współprac, więc... No wiesz.
i wiele więcej już dziś. Szybkie newsy. Opaśnik Japczan, ostre
O, a jednak coś jest z Kika.
orędzie do Bagietsona Michaela i
No ale dobra, bo to o Japczanie. To ja mam wrażenie, że jeśli chodzi o Kika, to oni tylko poruszają Japczana, nie?
Żbagi zarywa do dziewczyny, co ślizga się po łopaśniku.
Ewentualnie, no nie wiem, Nitro.
Zniesmaczony Japczan oskarżył kolegę i dziewczynę z R P o zdradzanie.
Tak?
Dobra, dobra, słuchajcie. Angela, Angela, nie zdradzaj mnie z bagietą, jeszcze do siebie wrócimy. Angela, nie zdradzaj mnie z bagietą na Minecraft, powtarzam, oficjalny statement.
Nie, nie wrócicie. Na Minecraft?
Panowie musi...
Nie zdradzaj mnie z bagietą na Minecraft, powtarzam, oficjalny
W Minecraft? <laughs> W Minecrafcie. Ty masz swoją dziewuchę tam.
statement.
Nową se znajdziesz, wyluzuj.
Panowie
No chłopie, no gościu, no dała, tobie dała i styka, nie? To tam wiesz, co, co dalej robi, to było whatever.
musicie to sobie wytłumaczyć. Legenda wyjazdu koreańskiego źle się poczuła? Na Instagramie poinformowani zostaliśmy, iż Makuk ma już dość, co zaniepokoiło fanów. Jednak na storce innego członka K M F możemy widzieć uspokojonego już Makuka.
A, miał dość, ponieważ cukier mu spadł. No i teraz już jak widać naprawione.
Lecymy dalej. Diables ostatnio średnio dogaduje się z własną dziewczyną, przez co ich związek wisi na włosku.
Nie, nie wisi na wosku.
Na szczęście Streamer podjął działania i bierze już korepetycję u Grafa, żeby mógł w końcu gadać w języku swojej dziewczyny.
Hmm.
Trudne. Nie, nie, nie dam rady.
Ja mam wrażenie, że ja mam wrażenie, że to
No tak, ty, teraz się dogadają w końcu. Baza. No i elegancko, no ty, no ej, no teraz będą mogli ze sobą nareszcie porozmawiać na poziomie.
Czego się nie robi z miłości?
No.
Zielona karteczka. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Rzadko dajemy info o Kiku, ale już wczoraj rozpoczęło się Kongo na Teneryfie u Frania.
Mm. No właśnie.
A do tego w kamperze. Więc Sucharitka, co zapowiada swoje projekty na głos, właśnie oficjalnie nie będzie już pierwszą osobą, co jeździ kamperem przez obce kraje. Azdus i Franek pokonują Teneryfę w mieszkaniu na kółkach, a coraz więcej szotów trafia w eter.
O kur... Ty, to nie są żarty, jedziemy trzydzieści na godzinę, ja...
No patrz, w sumie spoko. Jezus Marek, ja dawno samochodem nie jeździłem, masakra.
Jak on grzeje.
Tylko denerwuje mnie ta kamera. On powinien wziąć jakąś stabilizację żyroskopową czy cokolwiek. Nie wiem, niech kamerkę na głowę kurczaka postawi czy coś.
Ty prawie zajebałeś znak! Jaki znak? Ty widzisz, jak ty blisko lusterkiem walisz tych znaków? Nie widzę, bo przecież... Chociaż szedłeś po plaży, to...
Czekaj, bo ja się muszę...
Nie patrz! A ku...
Ej, co jest?
Mam...
Gościu z go... Boże, kur...
Że nie było widać.
Ja pierdol...
Chłop nago i czekaj, ja wam pokażę, co on robi. Patrz.
Nie, no nie pierdol.
Chłop jest nago i tak robi na kamieniach. Zobacz.
Kino Cinema. A jak już liznęliśmy temat I R L-ów, to z naturą jedna się ostatnio Pajalok, który nie dość, że
No i... No właśnie, jak to jest z tymi streamami I R L w innym kraju? W sensie...
Czy w każdym kraju, jeśli ja mam internet mobilny w moim telefonie, no nie? To co ja muszę, jestem, jadę do Niemiec i tam muszę kupić sobie kartę z internetem, <clears throat> żeby wsadzić do telefonu i z niego korzystać? Czy jak to ogólnie jest? Ile tego internetu? No bo czy, czy mój mogę wykorzystać? Jakoś, tylko że po jakichś innych... No bo kurde, no internet to internet, no co mnie obchodzi telefon, ja? Jeśli ja mam internet mobilny, to powinien być i tak dostępny, kurde, no. Rozumiesz, o co mi chodzi. A nie, że to muszę Jezu, jechać nie wiadomo gdzie, w obcych językach gadać, mówić, że słuchajcie, ja chcę, ja chcę internet, ja chcę kartę. <clears throat> I co? Wkładam tę kartę do siebie, do telefonu i jak tutaj zasilić teraz? No to trzeba mieć jakiegoś Revoluta czy co w tym momencie jeszcze. No, niby mam, ale nic tam nie robiłem. W ogóle nawet nie wiem, czy ten telefon jakby nowy się przydał. W sumie. Bo ten mój rzęch, no to już kurde komedia. On ma ze cztery lata i, i no sypie się.
Sował z byłym
Bateria nawet jednego dnia nie jest w stanie wytrzymać teraz.
członkiem teamu Skała N Z Q.
Dobra, siadaj, siadaj.
Nie, nie, nie. Ja wątpię, żeby on miał perma.
Siadaj. Dobrze. Nie, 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 nie. No ale to nie, nie, nie bój się, ale to nie.
eSIM. Są strony w internecie, które nawet oferują taką pomoc w wypożyczeniu karty SIM z brakiem limitu na hajs. No, no bo generalnie to wiadomo, że jeśli ty jedziesz, prawda, no to bardziej tymczasowy numer to by był. No bo tam, że później ktoś inny może ten numer wykorzystać. No to, no bo nie wiem, no ja jakoś nie jeździłem po, po strefie Schengen czy cokolwiek, nie? Ale też tam czasami się zastanawiam, że jakby już jechać, to ja bym wolał zrobić I R L-a. Bo, no nie wiem, ja bym się dziwnie czuł nie robiąc streama. Rozumiesz, ja wolę robić streamy. Nawet jak gdzieś jadę. Chociażby, żeby się jakieś koszta zwróciły, no nie? W tym momencie. eSIM. Zobacz, czy twój telefon obsługuje eSIM. Musiałbym zobaczyć. To jest, to jest Redmi, Redmi, nie wiem, Huawei, nie wiem. W Polsce mamy jeden z najlepszych internetów mobilnych na świecie. Hmm, problem z tym jest. Najlepszy w sensie internet mobilny na zasadzie, że na terenie Polski, tak? A nie, że na przykład jedziesz z tym internetem polskim do innego kraju. W taryfie roamingu. Ile masz w taryfie roamingu? No nie wiem, no ale to... No to wiadomo, no, ci co już tak jeździli, no to mają te internety. Jak Redmi to Xiaomi, a nie Huawei. No nie wiem, Xiaomi, Redmi. No Xiaomi jakieś. Nie wiem. Ale to i tak muszę nowy telefon, bo ten już trochę mówię, sypie się.
Zamoczyłem rękach! Zamoczyłem ręce! Ja
Tak, w Polsce zasięgi i oferty operatorów. <clears throat> No. No bo ogólnie ja mam w miarę dobry internet. Tak mi się przynajmniej wydaje, no ale jak ja odpalam streama w Warszawie, to kurde ciągle zamula, że najlepiej ustawić na czterysta osiemdziesiąt p, żeby to jakoś działało. dziesięć osiemdziesiąt to w ogóle zapomnij. Co dziwne, jak ja odpalam właśnie z telefonu, z internetu mobilnego, będąc w domu, ustawię dziesięć osiemdziesiąt, to też o, czasami kółeczko się robi, nie?
To spotkał on na streamie jednotonowego potężnego łosia.
Jak masz możliwość, kup na eSIM. Hmm.
Tutaj najlepiej
To jeleń jest, czy, czy mnie... Czy to drzewo?
drzewo takie położone. No chłopaki, pierwsze co musimy zrobić, to napić się piweczka.
Hmm. Kto to?
<laughs> Ja pier...
No ja robiłem streama z lasu.
Ja pier...
No co?
Łoś, co to ku...
No i?
Widzicie to widzowie?
Kurde, jak ja miałem żubry, no to nikt nie mówił o tym. Hmm.
I tam drugi!
Tam stado łosi jest.
Ja... Ej, one są niebezpieczne, to zachowaj, masz...
No są niebezpieczne. Łosi chyba najwięcej ludzi katrupią.
Być masz gaz pieprzony?
Gaz pieprzowy, oj.
Jak widać, streamy I R L mogą zaskoczyć nie tylko za granicą.
Prędzej na niedźwiedzia.
Absolutne kino i kawał dobrej historii wydarzył się jednak dziś. Dredziarz Nervarien obiecał, że jak T jeden wygra Worldsy, to odtworzy swój ikoniczny taniec sprzed dwunastu lat.
To serio on?
Były teasery i zapowiedzi i stało
<laughs> Czemu on tu wygląda jak dredziasty? W sensie ten, wiecie, ten taki patus, nie? Hmm.
się, ręce do góry kino. Zielona
A Nervarien to, nie, to ten, co ja kojarzę, on tyłek pokazał. Dla Twitch.
karteczka dla Dreda. Do redakcji trafiły dowody, że zboczony Ginold przeszczepił sobie tłuszcz z
A, a Ginold... <laughs> Ten to mnie zbanował, zanim dostałem odpowiedź na to, co mu napisałem. Bo ja do niego powiedziałem, że korka nie gryzł od butelki, nie? Ten coś tam odburknął, to ja, do, to ja odpisałem, że no jest to substancja estrogenna i powoli zamieniasz się w P. I ban. <laughs> Tylko iPhone, beka z ludzi, co Xiaomi, no to ja wolę mieć Xiaomi, żeby nie być postrzegany, żeby nie być z tobą utożsamianym, wiesz?
z brzucha jego kochanka Bandury. Bandura Kartel, chwalący się non-stop swoim wielkim bebzonem ciążowym, nagle schudł, a Kuniold dosłownie na drugi dzień pochwalił się nowym tłuszczakiem pod skórą.
Hmm. Masakra.
Trochę schudłem, musicie powiedzieć.
Hmm.
Trochę, tro, ale trochę.
Nie.
Tutaj takiego czuję, tu, tu jest tłuszczak, bo mi się przytyło lekko, nie?
Operacja jak zawsze, żeby przyoszczędzić, miejsce miała w Turcji. Parka jest obrzydliwa, żółta karteczka.
Hmm. No.
Bonkol zapowiedział wielki event pizzowy i zachęca do niego dużych, jak i małych twórców.
O, Bonkol.
Jako redakcja czujemy
<clears throat> Czyli żebym ja pizzę zrobił, tak? O to chodzi?
Pizzę na Kiku będziemy robić. W sumie ja, ej, a, a, a jeśli ja po prostu wsadzę do piekarnika gotowca, to się liczy? <laughs>
Obowiązek nagłośnić to wydarzenie.
Hmm.
Zapraszam do udziału w Pizza Day dwa tysiące dwadzieścia pięć na polskim Twitchu. Jest to już piąta edycja.
A, to na Twitchu to nie, to nie mogę robić.
W pierwszej brało udział szesnastu streamerów, a w ostatniej ponad sześćdziesięciu. Cała zabawa ma charakter integracyjno-rozrywkowy, albo duży streamer, żeby zrobił fajne show dla swoich widzów, albo bardzo mały streamer, nieregularny, który może być w sumie na co dzień widzem, odpalił tego dnia live'a i też dorzucił cegiełkę w postaci zrobienia transmisji, zrobienia pizzy.
Hmm. Hmm. Okej, no to zrobimy pizzę. Pizza day kropka p l. Można na Kiku. Tylko ciekawe kiedy. Bo jeśli to jest akurat wtedy, co jestem w Warszawie, to... <laughs> Pizza Day. A, pierwszego lutego. A to luzy. pierwszego lutego. Mm. Więc ma charakter interaktywny, więc wezmę trochę, nie wiem, żebyście lepiej widzieli, to wezmę, o, może tak bardziej. Um, albo może jeszcze bardziej tak, o nie, no dobrze jest, tak może być. Mm, Pizza Day to wydarzenie, podczas którego streamerzy i widzowie organizują transmisję na żywo, gdzie przygotowują domową pizzę z okazji Międzynarodowego Świata Święta Pizzy. W tym roku ze względu na te, termin wydarzenia Intel Extreme Masters wydarzenie przenosimy na pierwszego lutego. I M jest jakiś? Kurde, ja, ja pod nosem mam I M i kurde, w sumie się nie, nie, nie kwapię tam iść. Nie wiem, może się wybiorę ze streamem, no nie? Streama, żeby porobić tam. Na łeb kamerkę dam i jelo, nie? Albo na brzuch, czy cokolwiek. Mm. Event ma charakter interaktywny, więc jeśli potrafisz gotować, no, no trochę tam się czasami coś gotuje. To super, a jeśli nie potrafisz zupełnie... Ej, to wałek muszę kupić. Nie umiem kręcić. Chociaż nie, bo chyba nie potrzebujemy wałka. No to można też kręcić. Albo blacha sama. To jeszcze lepiej dla twoich widzów, a dodatkowo mm, wziąć udział mogą zarówno regularni streamerzy, jak i ci, którzy chcą po prostu zrobić streama, aby pokazać ich, ich pomysł na pizzę. U mnie to będzie mięsna, serowa pizza, mega mięsna. W tym roku temat przewodni to pizza popkulturowa. Co to znaczy? Będzie super, jak wykażesz się kreatywnością i podczas wymyślania pizzy nawiążesz na przykład wyglądem pizzy, składników czy rodzajem pizzy do popkultury, czyli jakiejś gry, filmu. Czekaj. Hmm. Patrz, patrz, patrz. Hmm. Jest pewien, pewna gra taka. Nie wiem, czy kojarzycie. Um. <laughs> <laughs> No nie, czyli nie, ej no, w sumie nawet jakby jakaś metalowa pizza. <laughs> Nie, zobaczymy, pomyślimy, co tam wyko- wykombinować. Mm. W popkulturze nawiązują składniki czy historia. Gdzie to było? Gdzie my skończyliśmy? Tutaj, pizzy popkultury. Nawiązań wyglądem skład... składniki czy historią tej pizzy do dzieła z popkultury, takie jak filmy, gry czy muzyka. Pamiętaj, aby podczas... Ej, ale ja dużo w Isaaca gram. Ej, w sumie dużo gram w Isaaca, no ale co to ja mam jakiś but jako, albo mam lipstick dać, oko dać, Isaac, e, nie wiem, nóż. Nie no, nóż to będzie. Na, na, mom's knife. Brimstone. O, brimstone można zrobić na pizzy. Brimstone. E, Guppy's eye. Guppy's head. No, oko jako Guppy's eye. Mm, albo <laughs> co tam? Polyphemus. Polyphemus to większe oko będzie. <laughs> Triple Shot albo Mutant Spider. Mm, Jacob La Jacob's Ladder. <laughs> Mom's Purse. <laughs> Portfel zwykły położyć na pizzę. No nie wiem, zobaczy, zobaczymy, co tam. Można sobie pomy pomyślimy, co tam zrobić, no nie? Mm. Zobaczmy dalej, co my tu mamy. Um. Pamiętaj, aby podczas prezentacji pizzy zrobić szoty, klipy z prezentacji finałowej wersji pizzy, jaką wyciągniesz z piecyka. Później y, posłużą do zmontowania filmu. Podsumuję całe wydarzenie. Wystarczy jeden dobry lub może być kilka. Po wszystkim będziemy przeszukiwać twój kanał w celu znalezienia klipów. Będzie świetnie, jeśli podczas prezentacji wyłączysz muzykę. No to u mnie nie będzie. Chociaż ostatnio włączyłem Song Request. <laughs> Ale to od, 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 od dwóch dni Song Request mam. Po raz pierwszy od czasu, kiedy streamuję w sumie. <laughs> Komercyjno, aby nie doszło do wyciszenia pliku V O D na szocie. Wejdź na nasz harmonogram i sprawdź innych użytkowników, którzy wezmą udział tutaj i wybierz godzinę, jakie tobie pasuje. Godziny mogą nakładać się na innych streamów, bo jest ich dużo. Aby zapisać się do naszego wydarzenia, skorzystaj z formularza poniżej dotyczący streamów Twitch, a jeśli zamierzasz wziąć udział na innej platformie niż Twitch, to skontaktuj się ze mną poprzez... Okej. No tutaj. <clears throat> Na Twitch. Okej, no to można by zobaczyć tu logowanie. Zaloguj się do wydarzenia, logowanie z kontem Twitch. No co to jest tutaj? No dobra, to się obczai, nie? No się, ob się obczai się.
Trzeba będzie obczaić to. Mm, ale to kurde, to musimy najpierw pomysł jakiś mieć na, na jaką pizzę będziemy robić. Na pewno dużo mięsa by musiało być, no nie? Na pewno, na pewno mięsna pizza. Kurczak by był. Co, nie chcę dodawać? Botrix? <laughs> Coś, coś się zdupczyło. Botrix się zdupczył. Hmm.
Pizzy, a później żeby powstały z tego szoty, zarówno z prezentacji pizzy, jak i może z jakichś faili, śmiesznych momentów.
Hmm. Hmm.
W tym roku mamy temat przewodni, jest to popkultura.
Okej.
Dobrze by było, gdyby ta pizza nawiązywała do filmu, serialu, albo muzyki, albo gry.
Okay. Kultura. Hmm. Ty, albo może, w, o kurwa, ty, w kształcie gwiazdy śmierci. Pizzę. Tylko że ja kurde nie mam blachy. Nie, blachę mam. Chciałem, mam formę, ale nie, bo to okrągła wtedy, tak? Bo pizza jest okrągła. Ty gwiazdę śmierci zrobić. Tylko mięso musi być, dużo mięsa. Ale taką gwiazdę śmierci, nie? Kurwa, ej, dobry pomysł.
Wyglądem, składnikami, nie wiem, wymyśl historię,
Albo w kształcie czaszki, jako Terminator. <laughs> Nie, zobaczymy.
żeby to pasowało. Wydarzenie odbywa się pierwszego lutego, jest to sobota, a jeśli chcesz się zapisać, wejdź na stronę w w w kropka pizza day kropka p l.
Lutego, sobota.
Tam znajdziesz formularz do zarejestrowania się oraz odpowiedni harmonogram już z zapisanymi streamerami.
Będzie pokombinować. Hmm. Hmm.
A my lecim dalej.
Okej. No.
Wschodząca gwiazda Mela Pustelnik, której szoty ostatnio owijały internet, dostała bana na tydzień.
No tak. <clears throat> A, no to. No.
A jak już mowa o banach, to jedna z najbardziej
A, a za co? Ale chwila, za co?
rozpoznawalnych figur polskiego Twitcha Kamil Mamon. Kowal została zbanowana dzisiejszego poranka. Nikt nie wie, o co chodzi, ani widu, ani słychu.
Za co?
Zero informacji. Badania nad
A może chłop... Może chłop wziął i niechcący... Na razie tu zapauzuję Zygi to muzykę. E, może chłop niechcący szlonga pokazał, odpalił streama, jak się dotykał oglądając streamerki na niebieskich platformach czy coś.
banem rozpoczął serdeczny przyjaciel płockiego gita Jakub Cinkrof-West Rokicki.
Ej, Reanunu, czy ty masz woda z wczorajszego streama Kamila pobranego? Bo chciałbym przeanalizować jego woda. Bo to jest niemożliwe, że to był mass report. To musiało być coś, co wczoraj się odjebało. Kurczę, no kiedy ten piąty... Jest!
Anus.
Ale tylko godzina.
Dwa złote siedemdziesiąt jeden.
Mm. Mm. Co tam się stało?
Tylko godzina.
Ale ja tak poważnie powinienem przerwę zrobić sobie gdzieś, pojechać na...
No i wszystko rozwiązane, <laughs> dobra.
Hmm.
Sam się zreportował.
Przerwa. Hmm.
Analizując woda na streamcorderze, Rokicki widział, że Mamon miał słabszy moment i wzięło go na szczerą rozmowę z widzami, a analizując woda Cinkrow odkrył, że w zły humor mamuta zamieszany jest Remsuła.
Czyli?
Go skasowałem, wyszedłem z tych serwerów, niech se kur... tam pałują z Remsułą. I niech chichrają się do kur... bili siedemnastoletnich.
Ja pierdoli Remsuła coś jeszcze powiedział.
Więc wykonany został telefon,
Hmm.
Panie do Remsuły. Co ty wczoraj
Może, może dostał bana za to, że coś ogadał o innym streamerze? Nie wiem.
powiedziałeś Kamilkowi na Minecrafcie? No?
Chodzi pewnie o to, że tam sygnał policyjny. Tak zgaduję.
Dobra, dzięki, na razie. <laughs> O, powiedział, że jest C-wordem.
Nie.
a na śledztwie prowadzonym na czacie pojawiało się coraz więcej dowodów.
Eee.
Niezła baza.
No, na początek, no. Chwilę miałem, to coś tam pokombinowałem. trzydziestosześcioletni prawiciel.
A gdzie jest Mamon?
Yy, pewnie na komendzie.
Anus. Dwa.
Wracając.
Nie widziałeś go?
Widziałem, widziałem. Pytał, czy mam mu długopis pożyczyć, bo papier miał podpisać.
Dobra, powodzenia.
To, to on, on ten, Hanci kałamarnicę na tusz.
Co?
Hmm.
Po chwilowej analizie odnaleziony został najbardziej
No, na jednym się nie skończy.
prawdopodobny shot, za który Mamon spadł z rowerka. Dotyczył on Mamona, który rozjuszony ciągłymi obelgami